Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Patronka dzisiejszego dnia, święta Marta, przyjaciółka Jezusa, siostra Marii i Łazarza, to kobieta, której życie jest przykładem silnej więzi z Jezusem. Oto w dramatycznym momencie śmierci brata wybiega naprzeciw Jezusowi. Z jednej strony wyrażając przed nim ból i może nieco rozczarowania, że dopiero teraz przychodzi, bo gdyby się nie ociągał, to Łazarz zostałby uzdrowiony. A z drugiej pewnie pojawienie się przyjaciela było ulgą dla jej pogrążonego w żałobie serca. Jezus odsłania przed Martą swój plan, tak jak czyni to przed przyjaciółmi. Z kolei Marta okazuje się być jedną z tych błogosławionych, którzy wierzą, zanim zobaczą. Wyznaje wiarę w to, kim jest Jezus, zanim On dokona cudu.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.